Witam Państwa serdecznie na kanale Process Management. Dzisiaj powiemy sobie troszeczkę, od czego zacząć. Czy w ogóle możemy zacząć, bo tak naprawdę my nie zaczniemy BPMS-u, nie zaczniemy całego dziewięciokrokowego cyklu, tej roadmapy przejścia przez proces w momencie, kiedy my de facto nie będziemy mieli procesu. Dlatego dzisiaj bardzo dużo powiemy sobie, jaka jest różnica między procesem a projektem. Firma bardzo często zaczyna od tego, że zastanawia się, czy w ogóle jest firmą procesową. To jest bardzo dobre pytanie na początek. Czy my w ogóle, ta metodologia Lean Six Sigma i wężej BPMS, zarządzanie procesowe, czy do nas pasuje, czy to jest nasz model działania na rynku, nasz model zarządzania firmą. I od tego pytania de facto należy zacząć. Jeżeli firmy twierdzą, że tak, zarządzamy procesami, tak, my mamy model procesowy, warto by na początku zadać sobie takie bardzo podstawowe pytania, bo często firmy w bardzo dużym rozpędzie, robiąc cokolwiek, czasami bardzo często na oślep, mówią, deklarują, że tak, są firmą procesową, tak, zarządzają procesami. Ja uwielbiam tak naprawdę spotkać się z takimi firmami i na dzień dobry już dyskutować, na dzień dobry troszeczkę nokautować najprostszymi pytaniami na świecie. Bo jeżeli ktoś mówi mi, że jest znawcą od znaczków, to potrafi odpowiedzieć na podstawowe pytania filatelistyczne. Jeżeli ktoś się zna na kotach, no to zna pewne zasady w świecie kotów, zna rasy, zna pewne sposoby opieki. Jeżeli ktoś mówi, że zarządza procesami, to bez żadnego problemu powinien odpowiedzieć na te pytania. Proste pytania. Ile masz procesów w firmie? Jak te procesy nawzajem ze sobą interaktują? Jak one są poukładane w sekwencji, czyli czy znasz swój strumień wartości? Czy wiesz, kto tymi procesami u ciebie zarządza? Czy te osoby wiedzą, że one procesami mają zarządzać? Bo to też jest zagadka. Często w firmach lata jakaś lista Excelowa właścicieli procesu, a potem się nagle okazuje, że ci ludzie nawet nie wiedzą, że są właścicielami procesu. Często ona się pokrywa ze strukturą organizacyjną. No i wybaczcie Państwo, ale dyrektorzy, osoby na poziomie dyrektorów nie będą właścicielami procesu, nie będą zarządzały operacyjnie procesami, tak jak my to mamy na myśli. I bardzo wiele tak naprawdę problemów się rodzi. Na bardzo wiele pytań widzimy, że nie mamy de facto odpowiedzi. Oczywiście wtedy firmy zaczynają się tłumaczyć, no tak, ale to przecież my sięgniemy do dokumentacji. To nie jest kwestia sięgnięcia do dokumentacji, to nie jest kwestia tak jak w certyfikacji, przygotowania pewnej dokumentacji pod certyfikację. Nie mówimy o tym. Dla mnie, jeżeli firma zarządza procesami, to o procesach w danym momencie wyrywkowo wie wszystko. Jeżeli ja znam fizykę, to zapytany teraz na ulicy o 3 prawa Newtona, ja jej powiem.
Ja wiem, o co chodzi. Działy fizyki we wszystkich tak naprawdę obszarach coś mam do powiedzenia, jeżeli się znam na fizyce. Jeżeli ja się znam na procesach, to takie pytanie, jak ile mam procesów w firmie, nie powinno stanowić żadnego problemu. Możemy co najwyżej dalej dyskutować, no tak, na którym poziomie, o który poziom pan pytał? Wow, super. Czy o wszystkie, czy tylko te biznesowe, korowe, czy pyta też pan o procesy wsparcia? Wow, już zaczynamy, widzę, rozmawiać tym samym językiem. Ale jeżeli ktoś robi strukturę procesową do jakiejś księgi jakości, zamyka ją w szafie na 2 lata, z jakimiś sztucznie wyrywanymi ludźmi jako właścicielami procesu, albo sztucznie przypisanymi ze struktury organizacyjnej i oni nawet nie wiedzą, że są procesy w firmie, to my nie zarządzamy procesami. My na tym kanale będziemy mówili, jak dojść do takiego normalnego stanu, gdzie faktycznie z czystym sumieniem będziemy mogli odpowiedzieć na te pytania i wtedy powiedzieć tak, my zarządzamy procesami. Tak, my się na tym znamy. Tak, my w taki sposób działamy. Super. To odpowiedzi na te pytania nie stanowią żadnego problemu. To ja potrafię każdego pracownika na terenie firmy wyrwać nagle na korytarzu, zadać mu 3 pytania, on będzie potrafił odpowiedzieć, w jakim jest procesie, jakie są bieżące wyniki tego procesu, jakie są ostatnie rekomendacje zgłoszone, co weszło, co nie weszło. To jest normalne. To jest zupełnie normalne, kiedy firma myśli i działa przez procesy. Zupełnie normalne. To nie jest incydentalne działanie jakiegoś pełnomocnika do spraw jakości albo jakiegoś działu jakości, który sobie coś tam dłubie u siebie. Nie. To jest normalne działanie, normalna kultura firmy wbudowana w każde stanowisko. W każde. Bo jeżeli ja będę w ciągu tego wykładu kilku cykli tłumaczył bardzo wyraźnie, w jaki sposób powinno się budować miary, komunikować te miary, budować dashboard, to budujemy to wszystko po to, żeby to wsiąkło w kulturę firmy. Żeby każdy pracownik wiedział, jakie mamy procesy, żeby każdy pracownik wiedział, w jakim jest procesie, jak ten proces obecnie wygląda, jakie ma wyniki, co jest do usprawnienia, co nie. To jest dobrze wdrożony system zarządzania procesowego. O tym wszystkim będziemy mówili. Ale właśnie, czy ten model jest dobry dla każdej firmy? Czy ten model faktycznie jest pasujący do wszelkiego rodzaju działalności? Czasami wydaje nam się, że jesteśmy firmą procesową, a de facto nawet nie powinniśmy zbliżać się do modelu zarządzania procesami. Co więcej, dochodzimy do bardzo fundamentalnego pytania, co jest projektem, a co jest procesem? Dlaczego tak postawiłem pytanie? Dlaczego nie postawiłem pytania, co to jest proces? Dlatego, że świat tak naprawdę w zarządzaniu jest tylko dwubiegunowy.
Model działania firmy jest tylko albo w ramach projektu, albo w ramach powtarzalnych procesów. Nie ma innego. Ja wiem, że tak naprawdę jest bardzo wiele wypowiedzi, bardzo wiele wykładów o innowacyjnym modelu, startupowym, takim, śmakim, owakim, ale to jest dalej projektowe. Firma na bardzo wczesnym etapie startupu jest niczym innym jak firmą projektową. Ma projekt jeden, który musi wdrożyć, czy to produktu, czy to wręcz nawet całej organizacji. Działa projektem, robi to pierwszy raz. Dlaczego tyle startupów nie wychodzi? Bo właśnie działają projektami, bo tam się zarządza ryzykiem. Bo 90% firm startupów po roku upada. Dlaczego? Bo nie wiemy, jak taką firmą zarządzać, czy to się sprzeda, nie sprzeda, czy produkt się przyjmie, czy nie, czy go operacyjnie tak obsłużymy, czy inaczej. Bo to jest projekt, to jest zarządzanie niewiedzą, zarządzanie ryzykiem. My w procesach tak naprawdę zarządzamy zmiennością, zarządzamy powtarzalnością. To jest główny cel procesu. Tym się różnią procesy od projektu. Dlaczego? Bo jeżeli bym zapytał tak naprawdę o definicję procesu, no to wszyscy od razu wstają i mówią wyraźnie, no to jest sekwencja czynności posiadająca swój start, stop, zamieniająca wejścia, wyjścia, posiadająca swojego właściciela. Wszystko dokładnie tak samo jak w projekcie. Czy projekt jest sekwencją działań? Tak. Czy posiada swój start, stop? Tak. Więc nawet podkreślam to bardzo wyraźnie, że powinien być wyraźny kick-off i wyraźny close-out projektu. Czy zamienia wejścia, wyjścia? Oczywiście, że tak. Zamienia wszystkie surowce, materiały, projekty w gotowy produkt, final deliverables. Czy wykorzystuje zasoby? Dokładnie tak samo jak proces. Więc gdzie jest różnica? Gdzie leży różnica między tymi dwoma modelami? Czy my jako stocznia możemy iść w procesy, czy nie? Czy my jako producent zegarków, koszul możemy iść w jeden model, czy w drugi? I w który? Na to pytanie tak naprawdę odpowiada czasami klient za nas, czasami segment, w którym się usadowimy, czasami produkt, który oferujemy, a czasami wręcz my sami świadomie o tym decydujemy. Dlaczego? Bo to są dwa zupełnie różne światy i te światy polegają na czymś zupełnie, zupełnie innym. Tu stawiamy projekt, zarządzamy firmą jako projektem. Tu zarządzamy powtarzalnością w tym, co robimy. To są dwa zupełnie różne modele. Zacząłem o zegarkach, zacząłem o koszulach. Czy model procesowy, projektowy jest przypisany do klienta, do segmentu? Czasami tak, a czasami jest to nasz świadomy wybór. Jeżeli mówimy o koszulach, to możemy koszulę robić na zamówienie z wyszywanymi mankietami, z możliwością wyboru koloru masy perłowej do guzików, kształtem i wykończeniem kołnierzyka i 15 jeszcze innymi rzeczami. Tailorowana, nietailorowana, normalna, wyszczuplająca. Koszula na zamówienie. Możemy sobie nawet odcień mankietów wybrać. A czymś zupełnie innym jest szycie fabryczne, standardowe, powtarzalne koszul w ilościach X. Tu i tu mamy produkcję koszul.
Czy różni to cena? Tak, ale jako wynikowa, jako pewien model finansowy. Dlatego, że jeszcze raz, w projekcie my zarządzamy niewiedzą, zarządzamy ryzykiem, jakąś nieznajomością otoczenia tego, co się stanie. W procesach my zarządzamy powtarzalnością. My wiemy w procesach, że żeby zmieścić się z paluszkami, z zegarkami czy z koszulami na rynku, to mamy pewną elastyczność cenową, ale niewielką. My musimy tak zarządzać powtarzalnością, sprawnością procesów, żeby się w tej cenie zmieścić. W projektach jest troszeczkę inaczej. Mamy większy zapas właśnie na te błędy, na ryzyka, na inne rzeczy. Inaczej się buduje powtarzalny blok, trzaska się sztuka za sztuką, a zupełnie inaczej zarządza się firmą i buduje, kiedy robimy na zamówienie jakiś apartament, gdzie wtedy mamy zupełnie inną marżę, inną możliwości popełnienia pomyłek, wycofywania się, poprawek, korekt, inny czas wykonania pewnych czynności. Tu liczymy w minutach, tu liczymy powtarzalność. Tu tak naprawdę możemy daną czynność powtarzać n razy, bo przecież mamy to w marży, klient nam za to płaci. Może być ta sama branża, może być produkcja zegarków. Możemy być firmą projektową, Vacheron Constantin, Philippe Patek. Nie możemy nawet za dużo wyprodukować, bo wtedy model już przestaje być unikatowy, przestaje być projektem. Tam sobie wybieramy ilość diamencików na wskazówce godzinowej. Proszę bardzo, jak możemy, jak chcemy, jak stać nas. A czymś zupełnie innym jest Timex, który ma Lean Six Sigma i który wie doskonale, albo Swatch, również podobna firma, która wie doskonale, że danego modelu na rynek światowy wypuści 5 milionów i żeby on był fajny, żeby był dla klienta akceptowalny również cenowo, wzornictwo jak najbardziej, ale cenowo, to musimy mieć sprawne procesy, żeby to obsłużyć. Dlatego są pewne firmy, które nie przyjmą modelu procesowego, bo nie mogą, bo tak naprawdę działają od projektu do projektu, właśnie rzeczona chociażby stocznia. A są firmy, które są typowo procesowe. Jak produkujesz paluszki słone, to nie możesz być firmą projektową. Dlaczego? Bo takich paluszków na rynku jest N, taki, a nie inny segment jest już określony. W związku z tym ty musisz mieć sprawność procesową. Musisz, bo ty się na tym rynku znajdziesz tylko wówczas, kiedy na dość zadaną cenę na rynku ty sobie z niej wykroisz w miarę rozsądny zysk, który zależy tak naprawdę od kosztów, które ponosisz. A koszty to nie tylko tak naprawdę ludzie, to nie tylko maszyny, to nie tylko surowce i materiały, ale koszt przede wszystkim i to, na co w Six Sigma najbardziej zwracamy uwagę, to jest koszt złej jakości. Poor quality cost, cost of poor quality.
To jest koszt, który tak naprawdę wnosi nam, jest wnoszony do naszej firmy przez złe procesy. Dział reklamacji typowo kosztowa rzecz, element w organizacji. Czy liczymy go w produktach? No musimy go liczyć w produktach, bo my ten dział utrzymujemy. Jak on powstał? Właśnie w taki sposób, że jakieś procesy na jakimś etapie produkcji usług, handlu były źle poukładane, źle ustawione. Wyprodukowały nam defekt, który dział reklamacji musi obsłużyć. Ile tak naprawdę z magazynu mamy odpadów? No właśnie, to też zależy od tego, jak są poukładane procesy. Mamy wtedy model procesowy. Mamy taśmę i staramy się wszelkimi możliwymi metodologiami, które będziemy na każdym z kanałów omawiać. Zarządzanie procesowe, usprawnienie, optymalizację. Będziemy atakować, bo musimy mieć sprawne procesy. A czymś zupełnie innym jest świat projektowy. Inny model marży, inne zarządzanie, inne wszystko. Nie zależy to często od branży. Są takie sytuacje, gdzie możemy sobie pewne modele wybrać, a są takie sytuacje, gdzie jeżeli coś chcemy robić, się czymś zająć, to to wymusza na nas pewien model biznesowy. Albo projektowy, albo procesowy. My jesteśmy tu. My zajmiemy się tym modelem. Dlatego jeżeli mówimy o tym, wróćmy na chwilę do tej definicji projektu i procesu. Czym się różni projekt od procesu? No, na razie niczym, w naszej definicji niczym. Ale tam jest taka bardzo ważna końcówka. Ta końcówka brzmi wykorzystanie unikatowej wiedzy w projekcie. W procesie nie ma żadnej unikatowej wiedzy. W procesie jest powtarzalność. W procesie produkujemy milionową żarówkę i wiedzę, jak ją wyprodukować. Wiedza bazuje na tym, jak wyprodukowaliśmy 999 tysięcy poprzednich żarówek. My tylko tak naprawdę wiemy, jak to wyprodukować, tylko to optymalizujemy. My nie szukamy, nie zastanawiamy się, nie drapiemy w głowie, jak zamontować ten drucik żarowy w środku, bo wiem, jak to zrobić, tylko teraz się zastanawiam, jak to optymalnie zrobić. Bezkosztowo, powtarzalnie, standardowo, o najwyższej jakości. Żeby nam się to czkawką nie odbijało potem w zwrotach, w reklamacjach, w przepaleniu, w brandzie na rynku, w poczuciu jakości, odczuwaniu jakości przez klienta itd., itd., itd. Projekt, unikatowa wiedza. Stawiamy pierwszy raz dom, to co omawiamy na kanale Project Managementu. My tam de facto zarządzamy niewiedzą. Wszędzie wpychamy bufory, zastanawiamy się, jak dobrać ludzi, żeby nam powiedzieli, jak się taki dom stawia, bo to jest projekt. Wykorzystywanie unikatowej wiedzy. I w zasadzie projekt od procesu niczym się nie różni. Dokładnie reszta definicji jest tak jak powiedziałem. Na swój start stop wykorzystuje zasoby, sekwencje itd., itd., itd. Różni się tylko standardem, zmiennością, powtarzalnością.
W typowym projekcie, taka jedynka nasza po lewej stronie, nie ma nic. Jest pierwszy raz stawianie tej rzeczy, pierwszy raz robimy taki produkt. W szóstce robimy 5 miliardów takich produktów naraz, w jednym momencie, w danym okresie. Jest jeszcze świat pośrodku, bo o ile w przypadku budowy jednego domu możemy mówić o projekcie, w przypadku budowy miliona domów to już jakby proces nam się tworzy automatycznie. My sami dążymy do tego, żeby te czynności były coraz bardziej powtarzalne, usprawniamy sobie, optymalizujemy. Jak mamy raz iść wykonać pewną czynność, no to ogarniamy się, że tak powiem, pół godziny najpierw. Jeżeli tą czynność wykonujemy n razy dziennie, to już pewne rzeczy mamy przygotowane, już pewne rzeczy robimy inaczej, robimy dokładnie tak samo jak n razy w ciągu dzisiejszego dnia. Jutro będziemy to jeszcze bardziej optymalnie robili, bo mamy wolumen. Wolumen decyduje o tym, czy mamy procesy, czy mamy projekty bardzo często. Ale jeszcze jest druga bardzo ważna rzecz. Standard. Co to jest standard? Standard Toyota bardzo ładnie opisała. Jako wykonywanie tych samych przedmiotów w tym samym czasie, w ten sam sposób. Kropka. To jest najpiękniejsza definicja standardu. Toyota sobie jeszcze jako mistrz świata w zakresie zarządzania procesami dodaje jeszcze na końcu najlepsza w danym momencie. To już jest mistrzostwo świata. Ale żeby do tego dojść, do tej końcówki najlepsza w danym momencie, trzeba najpierw ten standard zbudować. Trzeba najpierw wiedzieć, w jaki sposób tą rzecz, to wyjście z procesu za każdym razem ma wyglądać tak samo, w tym samym czasie, w ten sam sposób. Za każdym razem. Mówimy o sprawności operacyjnej. Dopiero wtedy możemy być taką Toyotą i ten standard co jakiś czas zmieniać, ale zmieniać go bardzo sprawnie, żeby go nie popsuć. Umieć ten standard zmieniać. Na razie nauczmy się trzymać ten standard. Zabetonujmy go, a potem dopiero uczmy się, w jaki sposób go zmieniać. Jak już będziemy go zmieniali, żeby wszystkich przeszkolić, wszystkich poinformować, odpowiednio to wdrożyć, zrolować, to jest też sztuka. Ale pierwszą sztuką, do której my teraz dążymy, to jest zbudowanie standardów w procesie przy odpowiednim wolumenie. Dlatego może zresztą w Toyocie najważniejsze stanowisko to standard officer, czyli osoba, która pilnuje standardów w procesie. Nie wolno nic zrobić bez jego wiedzy. To jest najważniejsza osoba w firmie. Nie można wdrożyć niczego, zmienić w systemach, w maszynach, nigdzie bez jego wiedzy. On trzyma standard w procesie. Ale przez to mają też bardzo sprawną zmianę tego standardu. Dlatego mogą sobie pozwolić na taką definicję. Standard to jest wykonanie tej samej rzeczy w ten sam sposób, w tym samym czasie, w danym momencie najlepiej. W danym momencie.
A to już jest naprawdę world class i takie sprawność operacyjna, na której będziemy systematycznie dążyli. Na razie skupmy się na procesach, na razie skupmy się na naszym powtarzalnym modelu. Na razie podsumowując, nie dla wszystkich branż, firm i sektorów jest Lean Six Sigma i zarządzanie procesowe. Musi być wolumen, musi być powtarzalność. I w zasadzie to jest jakby dla dwóch odbiorców, ta metodyka jest dla dwóch odbiorców. Dla firmy, które już mają wolumen i standard i walczą tak naprawdę o podkręcanie tego standardu, albo o firmy, dla firm, które mają wolumen, ale standardu jeszcze nie mają. Bardzo często to tutaj są najlepsze, największe korzyści. Dlaczego? Bo wolumeny są naprawdę tysięczne, ale my cały czas traktujemy przejście przez każdy proces, każde przejście traktujemy jak projekt. Pytanie, jak budujemy te nasze 100 domów? Jeden dom to jest projekt, milion domów to jest na pewno proces. A jak budujemy 100 domów? Czy to jest 100 projektów, czy 100 przejść przez standardowy proces? Zależy od tego, jakiego mamy klienta, jaki mamy segment i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czasami robimy samochód na zamówienie, a czasami chcemy zrobić powtarzalny samochód i wtedy pilnujemy, żeby on naprawdę był powtarzalny najwyższej jakości. To jest nasz model, który będziemy opisywali. I to jest tak naprawdę rzecz, nad którą będziemy się zastanawiali, nad procesem, nie nad projektem. My tutaj, w tej metodyce, na tym kanale BPMS, Process Management, odrzucimy sobie projekt. Do projektu zapraszam do Project Managementu, do innego kanału. To są dwa zupełnie inne totalnie światy. Ale ważne jest też, żeby w kompetencji Change Managera, Continuous Improvement Managera, Black Belta budować te dwie nogi. Bo czasami będziemy działali projektem, postawić nowy proces, zrestrukturyzować firmę, zreorganizować, a czasami będziemy dbali o to, żeby proces, który już poukładamy, był naprawdę cykliczny, powtarzalny i standardowy. My tu skupimy się na procesie, czyli na cyklu czynności posiadający swój start, stop, zamieniający wejścia, wyjścia, co ważne, posiadający właściciela procesu, wykorzystujący zasoby i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po to, żeby do klienta wyszło wyjście. Tu jeszcze jest klient, będziemy o tym bardzo wyraźnie mówili, też to opisywali i to, co tak naprawdę Six Sigma zrobiła ogromną rewolucję w świecie jakości. Będziemy inżyniersko, precyzyjnie, matematycznie, statystycznie opisywali spełnienie wymagań tego naszego właśnie klienta. I to tyle. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek, gdzie już sobie przejdziemy do poszczególnych kroków BPMS-u.